Cześć, witam Cię serdecznie na kanale pod tytułem Mały Wielki Futbol, za pośrednictwem którego dzielę się właśnie małym, a także wielkim futbolem, ponieważ wielki futbol potrafi być mały, a ten mały potrafi być naprawdę wielki. Zapraszam Cię do obejrzenia pierwszego odcinka z cyklu Mały Wielki Futbol w trasie. W pierwszym odcinku odwiedziłem stadion w Jamielniku, gdzie A-klasowy Żak Jamielnik podejmował Wel Lidzbark Welski. Drużyna z Jamielnika dopiero co awansowała do A-klasy po wielu latach batalii w tak zwanej Bundeslidze. Był to naprawdę dobry, ciekawy mecz. Było dużo nerwowości, kartek, no i niestety też i przydarzyła się poważna kontuzja, ale miejmy nadzieję, że zawodnikowi gospodarzy nic poważnego się jednak nie stało i będzie mógł wrócić do tego, co kocha, czyli do grania. Zachęcam Cię do obejrzenia tego odcinka. Mam nadzieję, że zostaniesz ze mną, z moimi filmami, podróżami na dłużej. Tak jak wspomniałem, mały, wielki futbol. Zapraszam do obejrzenia tego odcinka. Mam nadzieję, że zostaniesz na dłużej. Miłego dnia.
Kurwa, no mówię, to syna niech się przebiorą i wyjdą, jak się przebiorą.
Bartek, weź chorągiewki, dawaj. Stawiaj, tu są.
Nie, może zmienię, ale na razie. Zobaczę, czy będzie, na razie tak.
Nie, to znaczy takie błagam, to nie brałem chyba dlatego.
Dużo Jak
nas
Tu idzie, piętnaście.
A ja już co?
No
Nie już się.
No nie, chyba ja do przodu pójdę.
No,
Adam, jak te, jak do Adam, dzisiaj będziesz miał bardzo trudne zadanie na meczu.
Może jak kierownik coś...
Idę do przodu, ja nie będę się
Nie, tu trener. Na środku.
Bąk, jak to oceniasz?
Chyba z Puszkowem grali.
Dzisiaj nie rób tych zdjęć, bo ja dzisiaj źle wyglądam.
Ja chciałem Grześka pokazać, że tam stoi.
W każdym razie wiecie, no żeby tam nie było kolorowo.
O, tu masz obserwatorów, kurwa, zobacz,
dwadzieścia trzy obrączka.
Panie kapitanie, mam nadzieję, że nie będzie pan dyskutował.
Dobra panowie, sprawdzimy. Jeszcze ja do gości podbiegnę, czy, czy jest dobrze.
Jasne? Ja tu w całym tym, na, tej, na tym boisku jestem najstarszy, więc prosiłbym, żeby mnie szanować. I tyle. Proszę, zapraszam.
Dzień dobry panowie, witamy. W imieniu Warmińsko-Mazurskiego Związku Piłki Nożnej, wspólnie z członkiem panem Marianem Szkamelskim chciałbym wręczyć, pogratulować awansu drużynie U K S Żak Jamielnik, awansu do klasy A. Życzę kolejnych sukcesów, powodzenia w nowym sezonie i wszystkiego dobrego. Gratuluję.
Gratuluję. Dziękujemy.
Nie ściągnął, na ręku.
Reszta, nie wybieracie. Dobra, chodźcie, zrobimy sobie jeszcze zdjęcie.
Pojechałem, to mówił też, że mówi. Jeden, jeden, wyjdź, wyjdź, wyjdź! Brawo,
Brawo!
Kurwa, jeszcze gorzej, jak to to jak ja nie dajcie, nie? Trochę kurwa beznadzieja. No tam Bobrowo już chyba drugi rok jest zgłasza.
Czekać na karetkę.
Gol! Ten młody co wszedł.
Ja! Miejsce spoko, dobry jest. Strzelaj to! Strzelaj, no to... Brawo!